No bardzo dobrze, dużo się działo, myślę, że też o to chodzi.
Podobno 400 tysięcy więcej widzów.
To jest po prostu wspaniałe, cieszymy się wszyscy.
Czy pozostałe gwiazdy mają z nimi szansę?
Świat się zmienia, media się zmieniają. Jeśli chodzi o Bagiego, to jest fantastyczny chłopak.
Tam podobno mocno iskrzy, Paulina.
Ale ja z Kaśką też bym się świetnie dogadała. Ja myślę, że Agnieszka jest na etapie układania swojego życia na nowo.
My tak naprawdę się znajdujemy na gorąco po najnowszym pokazie Karoliny Pisarek, która zadebiutowała jako projektantka. Jak ci się podobał pokaz?
Bardzo, w ogóle bardzo kibicuję Karoli i cieszę się, że spełnia swoje marzenia, że w ogóle się spełnia w życiu, bo to jest bardzo ważne. Także cieszę się jej szczęściem dzisiaj i przyszłam tutaj ją wesprzeć.
Bo wy chyba się poznałyście na parkiecie Tańca z Gwiazdami? Czy wcześniej jakoś?
Wcześniej, ale tak, my się lepiej poznałyśmy tak w tańcu i no były to za każdym razem, kiedy się spotkałyśmy, to były za każdym razem bardzo miłe spotkania, fajne relacje, więc tak się jakoś wspieramy po koleżeńsku.
A czy ty wyobrażasz sobie, żebyś kiedyś tak zaprojektowała swoją kolekcję?
A wyobrażam sobie. <laughs>
Co musiałoby się stać, żebyśmy zobaczyli twoje projekty?
Musiałabym mieć więcej czasu na pewno, żeby to zrobić, ale no wszystko wymaga zaangażowania, czy praca dziennikarska, prezenterska, czy praca projektanta. To nie jest tak, że sobie po prostu coś wymyślimy i ktoś za nas to zrobi.
Jaki styl na co dzień preferujesz?
Wiesz co, tak jak patrzyłam na stroje Karoliny, to one bardzo mi się podobają, ale ja ogólnie taki bardziej elegancki casual lubię, bo lubię wyglądać jednocześnie na luzie, jak i właśnie szykownie, a da się to połączyć o dziwo, więc na dole zwykle wygoda, czyli mówię o płaskich butach, ale tutaj lubię być bardziej elegancka.
No i też prezentujesz się zawsze wyśmienicie w Tańcu z Gwiazdami.
Dziękuję.
Czy ciebie ubiera dużo stylistów, projektantów, czy ty sobie sama czasami wybierasz kreację do tańca?
W tańcu jest tak, że mamy stylistę Maćka Spadło, który opiekuje się nami i wszystko dogadujemy razem i myślimy o tym, więc super mamy współpracę i fajnie się dogadujemy, rozumiemy i to jest, myślę, bardzo ważne. Ale oczywiście, że jest to wszystko dopasowane do mnie, to nie jest tak, że Maciek przynosi, ja zakładam wszystko, co on przynosi, on ze mną rozmawia, wysyła mi zdjęcia i naprawdę to są długie rozmowy, przeglądamy wspólnie wiele projektów, mierzymy, to są przymiarki, jest ich wiele, więc to tak wygląda i fajnie, jeżeli spotka się takiego człowieka, z którym ma się taką nić porozumienia. Mówię właśnie o takim styliście, który się opiekuje programem, to jest bardzo ważne.
Jak będziesz wspominać właśnie tę minioną edycję? 30. jubileuszowa edycja minęła, 20 lat Tańca z Gwiazdami w Polsce. Jak zapamiętasz?
No bardzo dobrze, dużo się działo, myślę, że też o to chodzi.
No.
Były fajne spotkania, fajne relacje nawiązaliśmy i też dobra atmosfera taka między nami. Myślę, że pewnie pod względem różnych kontrowersji i takiego dużego zamieszania ciężko będzie powtórzyć <laughs> coś takiego, ale myślę, że widzowie bardzo się interesowali tym programem i dużo się o nim pisało, mówiło i myślę, że to też jest niezwykle ważne. Także bardzo udana edycja.
A to się bardzo udana, bo to też się przełożyło na wyniki oglądalności. Podobno 400 tysięcy więcej widzów w porównaniu z poprzednim rokiem.
No bardzo dużo, w ogóle Polsat wiedzie prym we wszystkim, także z dumą i radością o tym mówię dzisiaj i myślę, że to jest po prostu wspaniałe. Cieszymy się wszyscy.
Wygrana Bagiego zaskoczyła ciebie, tak jak jurorów? Czy jednak dawkowałaś emocje?
Nie, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje w portalach plotkarskich do końca, gdzieś tam mnie wypytujecie dzisiaj o jakieś kontrowersje, ale nie, w ogóle mnie nie zaskoczyła. Poza tym Bagi to jest taki chłopak, który podbił totalnie moje serce. Madzie uwielbiam i znamy się już od jakiegoś czasu, więc kiedy bliżej Bagiego poznałam, to jest tak otwarty, wspaniały, dobry człowiek, że wcale się nie dziwię, że widzowie go pokochali.
Ale już wiesz, pojawiły się w internecie komentarze, że znowu wygrał TikTok, bo wcześniej była Marysia Jeleniewska, teraz Bagi. Czy ci influencerzy, jak będą zapraszani do kolejnych edycji, czy pozostałe gwiazdy mają z nimi szansę?
No myślę, że zawsze mamy szansę, jeśli się angażujemy, robimy wszystko jak najlepiej. No ciężko jest to porównywać, bo w zasadzie no faktycznie dużą popularnością w internecie osoby, które pracują i żyją internetem na co dzień, się nim cieszą i rzeczywiście mają duże poparcie, ale może być różnie. W kolejnej edycji może być zupełnie inaczej. Więc jestem bardzo ciekawa. Też tak z dystansem trochę obserwuję wszystko, co się dzieje, bo świat się zmienia, media się zmieniają, co widać nawet w Tańcu z Gwiazdami. Także
Na pewno się nie zamykacie na influencerów, youtuberów.
wiesz co, no, ja też nie angażuję, to nie ja angażuję ludzi do tańca, ja prowadzę program i mogę się jedynie, wiesz, wypowiedzieć na temat tych spotkań, które mam z uczestnikami, z naszymi gwiazdami. One zawsze są niepowtarzalne i ja zawsze mam też bardzo miłe doświadczenia z influencerami raczej. A jeśli chodzi o Bagiego, to jest fantastyczny chłopak.
Dużo się też działo na waszym afterparty, bo paparazzi O, nie chciałaś pójść na afterparty, czy jak?
Ale byłam na afterparty, tylko jakby poszłam grzecznie <laughs> spać, bo byłam zmęczona.
Nie do rana. Paparazzi, że tam, powiem, pikantne zdjęcia porobili. Kasi Zillmann i Jani Lesar. Tam podobno mocno iskrzy, Paulina.
No jeśli tak, to dobrze. Każdy ma swoje życie, może nim kierować jak chce. Nie chciałam się, nie chcę się w ogóle, nie chcę tego oceniać, bo każdy tutaj wchodzi z butami do życia innych i wypowiada się, co sądzi na każdy temat, a myślę sobie, że tak naprawdę ludzie mają prawo robić w życiu to, czego chcą, czego pragną, to, co kochają, więc
A jak ty ich obserwowałaś na tych... A jak obserwowałaś ich właśnie podczas tych prób generalnych albo właśnie w studio, to widać było, że oni są tak dobrze dobraną parą?
jasne, że tak. Ale ja z Kaśką też bym się świetnie dogadała. Kasia jest fantastyczną dziewczyną i też zawsze świetnie reagowała na każdą rozmowę, na każdy mój gest. Była bardzo spontaniczna. No, uwielbiam Kaśkę i cieszę się, że mogłam ją bliżej poznać. Bardzo się cieszę.
Ale też widziałem w finale, że była bardzo taka przygnębiona, że ona w tym finale nie zatańczyła.
No, szczerze mówiąc, myślałam, że ona będzie w finale, ale tak wszystko się ułożyło, więc szkoda na pewno.
No mocno to przeżyła dziewczyna, widać było.
Wiesz,
Ale no jak reguły gry programu są jasne.
każdy wkłada bardzo dużo emocji i pracy też w te treningi i w te relacje i to wszystko naprawdę tak buzuje i ja się nie dziwię, że ci, którzy odpadają z programu, bardzo to przeżywają. Nie wiem, jak ja bym zniosła to w ich sytuacji, pewnie ciężko, więc ja bardzo to rozumiem, bo trzeba być tam w środku, żeby zrozumieć te emocje i te różne czasem kontrowersyjne odpowiedzi i zachowania, bo to bardzo dużo pracy i przez te 3 miesiące oni tak naprawdę są na takim obozie przetrwania i muszą wrócić do takiej normalnej rzeczywistości, a to niełatwe, uwierz mi.
I też chyba mocno przeżyli swoje odpadnięcie Marcin Rogacewicz i Agnieszka Kaczorowska, bo oni troszeczkę tak jakby zdystansowali się potem do tej edycji, do programu.
Pewnie tak, myśmy gdzieś się przelotem widzieli, wymieniliśmy uśmiechy i przywitaliśmy się, ale no na pewno tak, no bo wiesz, no to jest trudna sytuacja dla każdej pary, która żegna się z programem.
Zaskoczyła cię decyzja Agnieszki Kaczorowskiej, że już nie wystąpi w kolejnej edycji?
Nie, ja myślę, że Agnieszka jest na etapie układania swojego życia na nowo i wychodzenia z różnych niełatwych sytuacji, także trzymam kciuki mocno za to, żeby to życie jej się pięknie ułożyło.
Ona też zapowiedziała nowy projekt, taką sztukę teatralno-taneczno-muzyczną. Czy wybrałabyś się zobaczyć ich na parkiet, na deskach teatru?
Pewnie, że tak.